Dobry, jestem cały happy, mówi Szymon Warunek. W tym tutorialu omówię koloryzującą maskę w programie Krita, najnowsza wersja. Jeszcze nie wiem, jakie zmiany w tej wersji będą, bo pobrałem wersję cztery dwa sześć. Możecie również sprawdzić. Szybko omówimy sobie maskę koloryzującą, bo już wiem, jak użyć to. Tylko chciałem sprawdzić, czy wydali najnowszą kompilację i już do tego wrócę. Czekajcie, bo nie wiem, czy mikrofon ustawiłem. Kurde, no chyba mikrofon źle ustawiłem. No co jest z tym głupim mikrofonem? Bo to jest echo w pokoju moim. To może mnie nie słychać tak. Bo dlaczego, dlaczego na przykład o tym chciałem powiedzieć? To tylko taki wstęp. Ojejku, jaka duża, do, jaka duża darowizna. Jestem w szoku. Jestem w szoku, jak widzę tak wielką darowiznę. Dobra, zaraz do was wrócę, bo nie, nic się nie zmieniło. Dobra, wracam do tego, jak użyć maskę koloryzującą. Tu mamy narzędzie Colorize Mask Edition Tool. Bo mnie ktoś prosił, bym o tym rozmawiał i on... Czekajcie, bo tu nie widać kursora. Na przykład zrobi nam tę linię. Musimy być na tej warstwie. To jest przycisk aktualizuj. Teraz sobie wybiorę jakiś inny kolor. Skórę na przykład. Eee, czekajcie, bo nie będę za głośno gadał, bo moja sąsiadka śpi. Powinniście mnie słyszeć. Teraz dajemy to, klikamy na to. Na przykład te tło będzie zamalowane. Potem, moi drodzy, musimy wybrać inny kolor. Nie przejmujcie się, że widzicie to tutaj, bo brwi będziemy mogli zamalować. Tylko musi być zamknięte to obieg. Musicie dać na to kółeczko tu, bo on wtedy aktualizuje wam. Widzicie? Czekajcie. I mamy zamalowane brwi, tu możemy włączyć ołówek i mamy podgląd.
No i znowu robimy podobnie. Sprawdzimy, jak nam nos pokoloruje, ale ja tu widzę przestrzeń. To trzeba byłoby, moi drodzy, zamalować, ale zwykłym pędzlem. To na chwilę wyłączymy. Ale musimy wrócić do warstwy tej. Bo to musi być zamalowane, nie może być tu żadnej przestrzeni. Trochę mnie denerwuje to, że muszę poprawić. Dlatego, że wtedy wam nie pokoloruje dokładnie. Jedna rzecz mnie denerwuje. Właśnie, to moglibyśmy... Czekajcie, bo muszę sprawdzić coś. Czemu ciągle mówię czekajcie? Sprawdzę, czy nie ma tutaj pustej przestrzeni. Aby zamalował tą ostać, to musiałbym przejść tutaj, aby zamalować tu. Sprawdzę, czy mi pokolorowałoby tu, ale wtedy mi zamaluje oczy. Na, na przykładzie nosa chciałbym sprawdzić. Zrobił mu czerwony nos jak u pijaka. Nie, taki kolor. Czekajcie, bo muszę wybrać jakiś taki sensowny czerwony kolor. O, ten kolor mi pasuje. Ale musimy wybrać pędzel Colorize Mask. <laughs> Śmieję się trochę z tego. Nawet mi się to narzędzie, moi drodzy, podoba. Tutaj się pojawi pasek, to znaczy, że aktualizuje nam. Ha, zamalował, jak to śmiesznie wygląda. Tylko jeszcze nie wiem, czy mi pokoloruje tutaj. Na chwilę to wyłączę. Nie, to oczy są zamalowane. Okej, dobra. Cholera, nie widać tego pędzla. Dlatego jesteśmy w tym pędzlu. Teraz musiałbym sprawdzić, moi drodzy. Oczy trzeba będzie na biało pokolorować. Ale znowu trzeba na to kliknąć. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać.
Jest, pokolorował mi. Ale super to narzędzie, moi drodzy. Okej. Tylko że zanim je użyjecie, musicie najpierw wybrać to narzędzie. On wam automatycznie pod tym rysunkiem utworzy warstwę. Powiem wam, świetne to narzędzie. To jest ikonka ołówka. Tu możecie go wyłączyć. I wtedy nie widać tych brzydkich linii. Ja się nad jedną rzeczą zastanawiałem. Aha, tu są jeszcze dodatkowe opcje odnośnie tego narzędzia i nasze nowo utworzone kolory. Nie, nie zaznaczyłem opcji tej, bo tu się muszę douczyć. Ale jak już wam pokazałem, to już będziecie mogli wiedzieć. Bo pierwszy raz z tego narzędzia korzystałem, bo czytałem dokumentację i dokumentacja dobrze mówiła, jak z tego narzędzia korzystać.